Hej, jestem Łukasz z bloga binarnie kropka p l i dzisiaj opowiem Ci, jak wygląda programowanie w C plus plusie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przedstawię Ci charakterystykę tego języka, jego wady, zalety oraz to, jakie obecnie są jego zastosowania. Na koniec powiem o tym, czy, czy warto w ogóle uczyć się i pracować w C plus plusie. Jeżeli będziesz miał coś do dodania w tym temacie, to zachęcam do zostawienia komentarza pod filmem. Zaczynamy. Zaczniemy od scharakteryzowania C plus plusa. Jeżeli oglądałeś inne odcinki, to pewnie wiesz, że sam programuję głównie we frameworku Qt do C plus plusa. Swoją drogą link do odcinka na temat Qta powinien pojawić się w karcie na górze. Programuję w C plus plusie, ale zdaję sobie sprawę, że obecnie nie jest to najpopularniejszy język programowania i jest tak oczywiście nie bez przyczyny. Świat rozwoju oprogramowania idzie do przodu i języki jako tylko i wyłącznie narzędzia też się rozwijają i ewoluują. Człowiek z natury jest leniwy i jeżeli ma sobie pewne kwestie ułatwiać, to dlaczego miałby tego nie robić? C plus plus pojawił się w osiemdziesiątym piątym roku, czyli na ten moment dokładnie trzydzieści siedem lat temu. To w świecie I T co najmniej kilka epok. Nic dziwnego, że w tym czasie powstał szereg innych, bardziej wysokopoziomowych języków. Niemniej C plus plus też wcale nie stoi w miejscu i też się rozwija. Od dwa tysiące jedenastego roku dokładnie co trzy lata wydawany jest kolejny standard tego języka, więc można powiedzieć, że C plus plus jak najbardziej nadąża za trendami, jest cały czas udoskonalany. Powiedziałbym, że obecnie nawet trudno za tymi zmianami nadążyć i bywają też trochę egzotyczne, a-, ale przecież nie wszystkiego trzeba używać, prawda? C plus plus jest też standaryzowany przez Komitet I S O i ma wielu producentów kompilatorów, co sprawia, że za tym językiem stoi wielu dużych graczy jednocześnie. Na przykład za Flutterem stoi jedynie Google. Nie wierzę co prawda w to, żeby Google upadł, ale fakt, że wiele firm stoi za jedną technologią, sprawia, że jest ona odporna na ewentualne turbulencje w pojedynczej firmie. Dużo się też mówi o wydajności C plus plusa. No tak, to fakt, ale postawiłbym przy tym, przy tej wydajności dwie gwiazdki. Pierwsza, programować efektywny kod trzeba umieć, trzeba wiedzieć, na co zwracać uwagę i ta wydajność wiąże się też z pewnymi ryzykami. Druga, Hardware, na którym uruchamiane jest oprogramowanie, jest również nieustannie usprawniane i sprzęt jest po prostu coraz bardziej wydajny. Sam nigdy nie spotkałem się z taką sytuacją, że zabrakło mi pamięci albo coś w tym rodzaju. Dlatego tą wydajność, tą wydajnością tak naprawdę nie ma się co tak bardzo ekscytować, o ile nie jest wymagana w konkretnym zastosowaniu. O tych zastosowaniach opowiem trochę później. Idąc dalej. Dzięki temu, że C plus plus jest w użyciu od tak dawna i dzięki temu, że jest kompatybilny z językiem C, to jako programista C plus plus masz dostęp do szeregu użytecznych bibliotek, frameworków. Jak dla mnie programowanie w C plus plusie bez Qt'a, OpenCV czy Boosta wyglądałoby zupełnie inaczej. Poszerzają one po prostu wachlarz Twoich możliwości. Też C plus plus jest, można powiedzieć, naturalnym językiem programowania przy wykorzystywaniu funkcjonalności bibliotek systemowych, specyficznych dla danej platformy czy danego systemu operacyjnego, bo te przecież bardzo często pisane są właśnie w języku C, z którym C plus plus jest kompatybilny. Na ten moment było trochę słodko, a ja teraz powiem krótko o wadach C plus plusa. Ale zanim o nich, to chciałbym zachęcić Cię do zostawienia łapki, suba i do podzielenia się tym filmem ze znajomymi. Pomożesz mi w ten sposób dotrzeć do większego grona odbiorców. Także jeżeli chodzi o wady, to taką główną jest poziom skomplikowania tego języka. Najczęściej C plus plus dostaje z powodu braku garbage collectora, czyli takiego mechanizmu, który za nas zajmuje się zwalnianiem pamięci. I w sumie jest to dość dobry przykład. Co prawda zostały wprowadzone takie mechanizmy jak smart pointery albo system rodzicielstwa w frameworku Qt, które zarządzają zwalnianiem pamięci za nas, ale w dalszym ciągu trzeba umyślnie z takich metod skorzystać, więc to jest dodatkowa rzecz, o której trzeba w trakcie pracy pamiętać. Z czasem ta rzecz i kilka innych przy-, przychodzą oczywiście bardziej naturalnie, ale jednak wpływają one na próg wejścia i też delikatnie na komfort pracy w danej technologii. C plus plus ma na tyle dużo różnych funkcjonalności, że w praktyce podejrzewam, że w mojej firmie nie wykorzystuje się pewnie nawet połowy z nich. Niemniej z pewnością każda z tych funkcjonalności została dodana do standardu z jakiegoś powodu i w pewnych sytuacjach jej zastosowanie będzie korzystne. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o wady i zalety. Pora teraz na zastosowania. Gdzie wykorzystanie C plus plusa będzie miało największy sens? Tak jak wspomniałem, C plus plus jest naturalnym językiem programowania dla systemów operacyjnych, więc z pewnością tam będzie miało będzie miało zdecydowanie uzasadnione zastosowanie. Podobnie w przypadku programowania sterowników sprzętowych na przykład i w przypadku szeroko rozumianego programowania na urządzenia wbudowane. Takie urządzenia dość często mają ograniczone zasoby, więc wydajność C plus plusa akurat w tym przypadku będzie bezcenna. C plus plus wykorzystywany jest również w branży gier, szczególnie przy produkcji gier triple A, również z uwagi na wydajność, która w przypadku tych bardziej skomplikowanych produkcji jest kluczowa. Chociażby silnik do gier Unreal Engine postawiony jest właśnie na C plus plusie. W grach sporo też majstruje się z obrazem, dźwiękiem, grafiką trzy D i w tych przypadkach też jak najbardziej jest sens wykorzystywać właśnie ten język. Jeżeli zajmujesz się rozwojem aplikacji desktopowych, to również jest sens wykorzystać do tego C plus plusa. Z kolei framework do tego języka, Qt, o którym wspomniałem, pozwoli Ci na tworzenie cross-platformowych aplikacji z graficznym interfejsem. Obecnie do tego celu dość często wykorzystuje się także Electrona, ale schody pojawiają się wtedy, kiedy na przykład trzeba skorzystać z natywnych funkcjonalności danego systemu, grafiki trzy D albo jakiegoś niestandardowego protokołu komunikacyjnego. Dlatego zdecydowanie polecam C plus plusa w duecie z Qt do rozwoju aplikacji desktopowych. Czy w ogóle warto uczyć się C plus plusa? Moim zdaniem jak najbardziej, ale nie będę próbować się przekonywać, że ten język jest w jakiś sposób lepszy od innych. Po prostu wszystko ma swoje zastosowania. C plus plus jest fajny pod tym względem, że ma dużo różnych zastosowań i praca nie jest tak monotonna, bo projekty potrafią się znacznie od siebie różnić. Pracy w C plus plusie jest dużo, wynagrodzenia są bardzo dobre, a wielu programistów C plus plusa idzie też mm, jeszcze głębiej i nabierają specjalizacji w jakichś wąskich dziedzinach, jak chociażby obróbka obrazu z, z wykorzystaniem przykładowo OpenCV, po to, żeby zarabiać jeszcze lepiej. Swoją drogą polecam też obejrzeć mój film na temat tego, czy warto się wyspecjalizować w konkretnej działce. Czy warto wybrać C plus plusa jako pierwszy język do nauki programowania? Jak najbardziej można, ale żeby być szczerym, to tak na dobrą sprawę znajomość aspektów zarządzania pamięcią wcale się jakoś wybitnie nie przyda w bardziej wysokopoziomowych technologiach. To tak, żeby być uczciwym. To chyba byłoby wszystko, jeżeli chodzi o to, jak wygląda C plus plus, programowanie w C plus plusie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Sam identyfikuję się bardziej jako Qt developer, aniżeli C plus plus developer, ale myślałem o tym, aby nagrać krótki tutorial o podstawach C plus plusa, więc jeżeli byłbyś zainteresowany takim materiałem, to koniecznie daj znać w komentarzu. Dzięki, jeżeli obejrzałeś ten film do końca. Do zobaczenia następnym razem.